Trzy poprawne odpowiedzi i wychodzę spod lodowatego prysznica.
Mam nadzieję, że nie będzie tak zimno jak ostatnio. Dobra, dawaj, lecimy z tym, lecimy z tym! Aaaa!
Ile nóg ma krab?
Sześć?
Nie.
Ojejku, zimna jest.
Z jakiego kraju pochodzi sushi?
Z Japonii.
Dobrze. Ile liter ma polski alfabet?
trzydzieści sześć?
Źle.
Jak źle?
Co rośnie na dębie?
Żołędzie?
Dobrze. Jakie zwierzę jest największe na świecie?
Waleń.
A poczekaj. Jaka jest największa pustynia lodowa na Ziemi?
Antarktyda. Czuję się jak na Antarktydzie.
Tak.
Dobrze wychodzę.
Wie... Zgadłeś?
Trzy zgadłem. Trzy.
Nie, dla pewności.
O, no.
Jakiego koloru jest chlorofil?
Co jest?
Chlorofil.
Nie wiem, skąd ja mam wiedzieć. Nigdy tego nie używałem.
Kto wymyślił żarówkę?
Walt?
Nie.
Walt Disney?
Jak nazywa się najmniejsza planeta Układu Słonecznego?
Mars.
Nie.
O, <laughs> jak pewnie powiedziałem.
Yy, z ilu kolorów składa się tęcza?
Siedmiu.
Dobrze.
Dobra.